Trwają prace wewnątrz budynku Centrum Komunikacyjnego. W tej chwili montowana jest klimatyzacja oraz są prace budowlane wewnątrz budynku. Rozstrzygnęliśmy przetarg na dostarczenie mebli, wyposażenia multimedialnej strefy pasażerskiej. Ta strefa będzie na dwóch piętrach tego budynku dworca. Znajdzie się tu zarówno taka strefa teatralna, można powiedzieć, ze sceną, jak i typowa strefa rekreacyjna dla miłośników książek. Zamówiliśmy meble modułowe, które dają możliwość rozbudowy.
Natomiast na parterze budynku będzie to strefa komunikacyjna tak zwana dla pasażerów, będzie kasa biletowa, będzie pomieszczenie dla rowerów, wypożyczalni rowerów, będzie pomieszczenie dla Straży Miejskiej i będą kilka pomieszczeń komercyjnych, których nabywcy zostaną wyłonieni na etapie przetargu.